Cześć! W tym filmie pokażę, jak zainstalować animowaną tapetę w pięć minut. Najpierw wchodzimy na Steam, sklep i w polu wyszukiwania wpisujemy Wallpaper Engine. Jak widzicie, kosztuje on jedynie piętnaście złotych, a na przecenach jeszcze mniej. Klikamy Dodaj do koszyka, a następnie Kup dla siebie. Ja już posiadam tę aplikację, dlatego nie mogę kupić jej ponownie. Po zakupie wchodzimy w bibliotekę, klikamy na aplikację, uruchom i tutaj wybieramy pierwszą opcję, bez dodatków. W przypadku, gdy okno aplikacji się nie pojawia na ekranie, należy wejść w pasek ukrytych ikon, wybrać takie białe zazębione kwadraty i wejść w Browse Workshop. Znajdujemy się w warsztacie, gdzie możemy pobrać dowolną tapetę. Wszystkie są już za darmo. Na górze znajduje się pole do szukania tapet. Jeśli wpiszemy Gothic, pojawią nam się głównie tapety z Gothica. Tak jak widzicie, moja nowa tapeta działa i jest animowana. Chcąc zmienić tapetę, wchodzimy w Installed, Configure Wallpaper. Tutaj znajdziemy wszystkie zainstalowane tapety. Na dole możemy utworzyć playlistę, dzięki której nasze tapety będą zmieniać się w określonej kolejności. Chcąc zmienić tapetę, klikamy na ikonkę programu i Change Wallpaper. Jeszcze na koniec chciałbym pokazać dodatkowe opcje dla każdej tapety. Możemy tutaj zmienić playback rate, czyli to, jak szybko animacja się porusza. Position, która w tym przypadku nic nie zmienia, ponieważ tapeta jest w rozdzielczości mojego monitora, oraz flip, dzięki któremu możemy odwrócić tapetę w poziomie. To już wszystko. Pamiętaj o zostawieniu suba i lajka w górę, jeśli filmik Ci pomógł.